Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam trochę inny filmik o przygotowaniach do świąt i o ozdóbkach świątecznych, jak tu pozakładaliśmy różne lampeczki i świecidełka. Gdzieniegdzie przewiną się jeszcze roślinki, które widać, ale tak to wygląda. Teraz pokażę Wam domek, w którym zimują banany i inne roślinki. Jest dwudziestego trzeciego grudnia, czyli dzień przed Wigilią. Tutaj może będzie widać. O, tutaj zimują palmy wszystkie razem złożone. A tutaj Wam pokazuję, jak wygląda oświetlony ogród. Jest ciemno. Jest około godziny osiemnastej, dziewiętnastej. Myślę, że będzie wszystko dobrze widać. No. I tak z daleka wygląda cała ta iluminacja świetlna. No. Teraz po schodach sobie ładnie wejdę i pokażę Wam z góry, jak to widać z tarasu w drugą stronę. O. Tak nad oczkiem wodnym. Tak, budka z bananami. I tutaj przy basenie. I tak wygląda z góry. Także życzę wszystkim zdrowych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Do usłyszenia i do zobaczenia.